Mieszkańców jeździło rowerami, inni chodzili pieszo, pokonując codziennie kilometry, aby dotrzeć do pracy czy szkoły. W fabrykach panowała dyscyplina i rytm, który nadawał sens każdemu dniu, a dla tych, którzy mieli własny transport, życie stawało się odrobinę łatwiejsze. Rozrywka była jednym z nielicznych sposobów ucieczki od trudów codzienności. W Łodzi funkcjonowały teatry, kina i domy kultury, które oferowały repertuar zgodny z linią partii, ale mimo to przyciągały tłumy. Młodzież uwielbiała potańcówki w świetlicach zakładowych, a w weekendy całe rodziny spacerowały ulicą Piotrkowską lub odwiedzały kawiarnie, gdzie kawa była luksusem, a ciastka serwowano tylko przy specjalnych okazjach. Popularne były bary mleczne, gdzie za kilka złotych można było zjeść obiad. Kino było miejscem kultowym, bilety kosztowały grosze, a wyświetlane filmy z Związku Radzieckiego, Włoch czy Francji stawały